Idziemy na cmentarz zobaczyć grób Gronkowskiego, rodziny Gronkowskich. Bo on tu jest pochowany razem ze swoją żoną i córką. Właśnie w samym środku cmentarza jest grób Gronkowskiego. Ten grób był bardzo, bardzo zaniedbany. Ja kiedy po raz pierwszy przyjechałem tutaj na wakacje, to właśnie zacząłem do odnawiania tego grobu. Odczyściłem ten granit, który już pleśnie zaczęły go żreć nieomal. No i obok i jednocześnie zdobi ten grób piękne, piękne róże, które za każdym razem je przycinam, żeby one po prostu czuły, że ktoś się o nie dba. W powstaniu styczniowym brał udział, także rodzina wielce zasłużona. No i ten właśnie Gronkowski, ojciec tego Kamila, zbudował ten pałac, Villę Vistule. Była to osobistość wielce szanowana we Francji, w Paryżu, bo zarządzał nawet Petit Palais.
To była pierwsza willa tutaj, która została wybudowana w 1882 roku. Nazwa ulicy pochodzi od nazwy willi. Wszystkie wille bogatych ludzi, którzy tu mieszkają, zostały wybudowane później.
Scedowo Camille w 1949 roku był ostatnim dyrektorem przedwojennym. W okresie powojennym dom podobno był w rękach niemieckich, a potem on zarządzał do 1949 roku. Przed śmiercią przekazał właśnie w testamencie ten dom i ten dom, który jest tu w Dinard pod piątym numerem Rue de la Vistule. La Vistule to oczywiście jest to nasza Wisła. On musiał być jakimś człowiekiem bardzo wpływowym, zarządzającym być może ten Dinard, bo jednak nazwał właśnie tą małą uliczkę Vistul, Wisła. I właśnie dzięki temu sobie wymarzyłem, że będę spędzał tutaj w każdym roku miesiąc, bo dojście do morza jest bardzo bliskie, nieomal 50 metrów. W tej chwili właśnie miasto odnowiło pięknie schody do morza, zejście do morza. Moim marzeniem również jest, żeby wglądnąć w końcu w ten testament, bo podobno w tym testamencie on orzekł, że ten dom ma służyć w formie właśnie wakacyjnej czy w formie wypoczynkowej dla nie tylko Polaków, ale szczególnie dla Polaków.
Mi jako gospodarzowi tego domu leży właśnie na sercu bardzo, żeby ta willa wyglądała pięknie, żeby była zadbana i żeby ponaprawiać, co można ponaprawiać, ulepszyć, co można ulepszyć i żeby przez długie pokolenia cieszyła nie tylko Polaków, ale też cudzoziemców, którzy tutaj przyjeżdżają i żeby była naszą chlubą Polaków, żebyśmy byli dumni, że ta willa jest nasza, bo to jest darunek Polaka. Jest 11 pokoi dla 23 osób. Oferujemy 2 pokoje również rodzinne, jeden dla 5 osób, drugi dla 4 osób. Oferujemy przede wszystkim spokój. Mamy tutaj duży ogród, to jest coś bardzo rzadkiego w mieście. Jesteśmy 50 metrów od morza, którego nie widać, może będzie troszkę słychać, i 100 metrów od plaży. Do miasta jest 20 minut na piechotę. Jesteśmy troszeczkę tak na uboczu, ale w jednej z najbogatszych dzielnic Dinard i jest tutaj spokój, a okolica jest piękna. Jest wzgórze Świętego Michała, czyli po francusku Le Mont Saint-Michel, gdzie ludzie z całego świata przyjeżdżają, żeby zwiedzić. To jest tylko godzinę samochodem albo autokarem. Jest oczywiście piękne miasto Dinard, który to jest znany kurort. Jest 15 metrów w drugą stronę talasoterapii, gdzie można przyjechać na wszystkie zabiegi spa. Jest piękne wybrzeże, miasteczka takie jak Saint-Lunaire, Saint-Briac, Lancieux. Jest naprawdę pięknie, warto przyjechać.
Znalazłem ją przypadkowo w miejscu, gdzie są suszone pościele, w takim jednym rogu tej przestrzeni pięknej <clears throat> i odkryłem przypadkowo zupełnie, bo była zupełnie zarośnięta ta taczka. <clears throat> I ją wydobyłem, oczyściłem, troszeczkę oderdzawiłem i postanowiłem ją ozłocić, żeby ten salon właśnie kultury malarstwa różnych artystów miała swój sygnał wywoławczy, jakby symbol, złota taczka. Złota taczka i po polsku, i po francusku.
Aktualnie willa jest otwarta od 1 kwietnia do 1 października. Jest to związane z kosztami ogrzewania willi, ponieważ no wiadomo z jakich powodów gaz bardzo zdrożał. Jeżeli będą klienci, dom może być otwarty cały rok. Gdy są prowadzone wizyty z przewodnikiem, no to oczywiście tę willę pokazują i o niej mówią. Willa nie jest zaklasyfikowana jako zabytek narodowy, a mogłaby. Jest to związane z kosztami. Jeżeli przeprowadza się jakikolwiek remont domu, trzeba wyspecjalizowanych rzemieślników i to kosztuje jeszcze drożej, a nam i tak brakuje funduszy na przeprowadzenie pewnych remontów.
No, ja będę się starał kilku polskich artystów zwerbować do tej wystawy, początku pierwszej wystawy. Jeżeli jakiś Francuz, artysta z moich znajomych też się zgodzi na to, to wtedy będzie rzeczywiście, bo moim jakimś takim dalszym marzeniem jest, założyłem w Paryżu razem z kolegami artystami polskimi ruch artystyczny pod tytułem Decentryzm i chcę po prostu dzięki tego saloniku zrobić wystawę decentryzmu, żeby ten decentryzm działał w dalszym ciągu, żeby był po prostu żywy. Wysłałem ten projekt do różnych instytucji w Paryżu, do biblioteki, do różnych instytucji w Paryżu i pisałem również Ministerstwo Kultury. No i minister zlecił komuś, żeby odpowiedzieć na moją petycję. No i cieszę się właśnie, że jedyną piękną odpowiedź dostałem ze strony Polski.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.